Potrzeba, by opanować wszystkie angielskie czasy? No właśnie, być może się nad tym zastanawiasz. Jeżeli mówimy o takiej typowo szkolnej nauce, no to trwa to kilka dobrych lat, bo zazwyczaj gdzieś te pierwsze czasy wprowadzamy w czwartej klasie szkoły podstawowej. Więc mamy pięć tak naprawdę klas szkoły podstawowej, potem jeszcze szkoła średnia, sporo, sporo czasu. Jeżeli uczysz się na jakichś indywidualnych kursach, jest to zazwyczaj kilka semestrów. Na indywidualnych korepetycjach co najmniej te dwanaście, osiem do dwunastu lekcji, zależy na jakim jesteś poziomie i co już znasz i umiesz. osiem dwanaście lekcji jest to wydatek około pewnie tysiąca złotych w zaokrągleniu, w zależności od tego, gdzie mieszkasz i jakie są ceny, jakiego masz nauczyciela. Ja mogę Ci pokazać, jak te czasy opanować całkowicie za darmo w dwadzieścia jeden dni. Nazywam się Sandra Winiarska, od siedemnastu lat zajmuję się nauczaniem angielskiego. Od kilku dobrych lat mocno skupiam się właśnie na metodach nauki, na tym, żeby ta nauka była efektywna. Walczę dosyć mocno z taką stereotypową, typowo szkolną e, nauką, z tym, co nam się kojarzy z taką typowo szkolną nauką, czyli ślęczeniem nad książkami, nad zadaniami, nad zakuwaniem słówek. I moi uczniowie osiągają niesamowite rezultaty, ucząc się moją autorską metodą nauki angielskiego, metodą Dive In. Przygotowałam specjalnie dla Ciebie wyzwanie. Bez względu na to, czy przygotowujesz się do matury, czy nie przygotowujesz się do matury, możesz udział w tym wyzwaniu wziąć, bo przez dwadzieścia jeden dni, przez trzy tygodnie opanujemy w tym wyzwaniu wszystkie angielskie czasy. Nieważne, czy uczysz się od podstaw, czy już jakieś czasy znasz, możesz do tego wyzwania dołączyć, gorąco Cię do tego zachęcam i w trzy tygodnie mieć już spokój z czasami, opanować je na tyle, żeby mieć już z nimi spokój. Dostęp do tych materiałów będziesz również mieć na dłuższy czas, będziesz mieć wszystkie nagrania, będziesz mieć wszystkie workbooki, więc nie czekaj, po prostu wreszcie opanuj te czasy, weź to w swoje własne ręce i do dzieła. Darmowe wyzwanie dwadzieścia jeden dni. Zapraszam.